Mistrzu, zdaje mi się, że studiowałem już dostatecznie długo. Czy nie czas na ostateczną próbę?
Sprawdź w bibliotece. Trzeci regał od prawej, czwarta półka od dołu, piąta księga od lewej.
He? Tajemne sabaty i tańczenie nago przy ognisku o północy to oczywiście jedynie wyobrażenia wieśniaków, pozostałe jeszcze z dawnych pogańskich wierzeń. Magowie zbadali dogłębnie te sprawy i stwierdzili, że nic takiego nie ma miejsca. Owszem, istnieją pewne zaklęcia i rytuały wymagające rozdziania się, jednak najczęściej jedynie ze względów bezpieczeństwa. Jaki to ma związek z próbą?
Gdy ukończę ten preparat, już nigdy nie będzie mi straszny reumatyzm.
Mistrzu, czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Oczywiście, masz całkowitą rację.
Ech, lepiej poczekam, aż skończy.
Nie siedź tak, bo złapiesz wilka.
Mistrzu, od tylu lat studiuję arkana sztuki magicznej. Jestem niezwykle wdzięczny za twe nauki, lecz czy nie sądzisz, że możesz już poddać mnie ostatecznej próbie?
A czy jesteś pewien, że jej podołasz?
Tak, z pewnością!
Oczywiście. Cóż, muszę dać ci szansę. Udaj się do kręgu przywołań. Tam wykonaj siódmą inkantację Mortandesa i dokonaj przyzwania bytu niematerialnego. To wymaga najwyższych zdolności magicznych. Jeśli ci się powiedzie, staniesz się pełnoprawnym magiem.
Już lecę! Dziękuję, mistrzu. Za wszystko.
Ech, młodość. Kiedyś też taki byłem. Młody i głupi. Ech, teraz już tylko głupi.
To mój wielki dzień. <clears throat> Om sinani kieramandi yokluana soti endoro pari kemsateriama ameno. Szlag!
Nareszcie! Tyle lat poszukiwania! Lecz nawet ty nie jesteś w stanie ukrywać się wiecznie! Wiedziałem, że cię dopadnę, Xanatosie!
Również wiedziałem, że ten moment kiedyś nadejdzie. Jednak poświęciłem ten czas na szlifowanie moich umiejętności. Specjalnie dla tej chwili.
Zaraz zobaczymy, czy na coś się to zdało.
O nie, dziadka w to nie mieszaj.
Nie wierzę! Sztuczka stara jak świat, a ty dałeś się na to nabrać! Ha! W końcu odpokutujesz za to, coś uczynił! <laughs>
Mistrzu, miałeś rację. Zawiodłem. Mistrzu? Mistrzu! Co tu się stało? Lepiej to zbadam, ale najpierw się umyję. Przyda się zaklęcie ostatnich wydarzeń Dartaja. Ach, gdybym tylko nie spał, jak mistrz o nim opowiadał. Muszę mu pomóc, ale gdzie go szukać? Twórca zaklęcia pomyślał o wszystkim. Teleportuje się i raz, dwa będzie po wszystkim. Zapomniałem, że jeszcze nie udało mi się opanować teleportacji. Muszę wymyślić coś innego.
Co? Gdzie? Tak, to do niego podobne. Zamknąć mnie w celi. Typowe.
Hmm, chyba nawet on nie jest na tyle głupi.
Ej, ty tam! Cicho tam!
Co on sobie myśli? Kraty i strażnicy nie są w stanie powstrzymać czarodzieja na długo.
E, widzisz co za kretyn? Myśli, że czarny pan nie zabezpieczył celi przed robieniem czarów marów?
No.
Czarów marów? Chyba mam pomysł.
Nie jedziecie przypadkiem do tajnej siedziby złego maga?
Nie, ale przejeżdżamy niedaleko niej.
Nie wzięlibyście mnie ze sobą na wozie? Zapłacę wam pięćdziesiąt sztuk złota.
Sto sztuk złota i jedziemy.
Ile? Za tę cenę mógłbym wynająć taksówkę typu Taj.
<laughs> Ta, tylko że nie ma akurat żadnej w pobliżu.
Potrzebna taksówka?
Nie, ci panowie właśnie zaoferowali mi mniejszą cenę. Prawda?
Pewnie, oczywiście, że tak.
Tak, tak, jasne.
Odsuń się od drzwi celi. Jedzenie. Ty, nie ma go. Uciekł.
No.
Ach, wreszcie świeże powietrze.
Najstarsza sztuczka świata, a ja zapomniałem się przed nią zabezpieczyć! Idioci! Łapcie go, zanim wyjdzie poza zasięg zaklęć antyteleportacyjnych!
To musi już być niedaleko. Niedaleko.
Mamy cię.
No.
Co się...
Nawet nie próbuj, mamy pole zakłócające.
Do Kroćset! Wytumany! Czy istnieje coś, czego nie udałoby wam się spartolić? To nie on! Zaraz, to przecież jego uczeń! Hmm, może jeszcze uda mi się to obrócić na swoją korzyść.